Dzień dobry. Cześć, witam Cię w sobotę. Pytasz mnie, od czego zacząć suplementację i w ogóle od czego zacząć, jeśli chodzi o produkty Forever. Więc ja postaram się dzisiaj zaspokoić Twoją ciekawość i powiedzieć, od czego ja bym zaczęła w tej chwili, tak? Bo ja zaczęłam w ogóle od Clean 9, natomiast w tej chwili, gdybym miała zaczynać, to myślę, że zaczęłabym w takiej kolejności, jak teraz Ci powiem. <clears throat> Najważniejszy produkt firmy Forever to nasz aloes. 99,7 miąższu aloesowego. Jeśli chodzi o skład, to zawartość jest certyfikowana i sprawdzana co roku przez Światową Międzynarodową Radę do Spraw Czystości Aloesu. Ja tutaj w tej książce dr Olejnik, która jest specjalistą, dowiedziałam się dużo rzeczy, ale między innymi też doktor wspomina o tym, że warto sprawdzać, ponieważ jest dużo oszustów, jeżeli chodzi o aloes i o składy, które się znajdują we wnętrzu butelek czy kartonów, więc nie dajmy się zwieść, że zawsze jest tak, że 100% soku jest rzeczywiście tym sokiem czy miąższem. Trzeba zwracać na to baczną uwagę, ponieważ może się okazać, że kupując aloes na przykład w aptece, będziemy rozczarowani, bo na przykład może nas ten aloes uczulać. Dlaczego? Dlatego, że aloes niepozbawiony, niezupełnie czysty może zawierać aloinę i emodynę, które są substancjami, które się znajdują w kanalikach, w liściach, w skórze. I jeżeli ten miąższ nie jest oddzielony dokładnie od skóry, ta aloina i emodyna może się znaleźć wtedy w miąższu, co może powodować właśnie przeczyszczenia i uczulenia. I te składniki znajdują się i są wykorzystywane w farmakologii, jeżeli chodzi o substancje przeczyszczające na przykład. Więc liście <clears throat> muszą być dokładnie wyfiletowane, muszą być czyste, czyli musi być sama ta galaretka, którą da się pokroić, a po zmieleniu zamienia się w płyn, ponieważ większość tego sukulentu, większość liści aloesowych, znakomita większość to woda, więc trzeba na to zwracać baczną uwagę, żeby się po prostu nie zrazić. My jesteśmy pewni, że nasz aloes jest czysty i że zawiera tyle procent miąższu, ile tutaj jest. Na co jest ten miąższ aloesowy przydatny? No, wspiera oczyszczanie przewodu pokarmowego, pomaga utrzymywać prawidłowy poziom glukozy we krwi, wspomaga układ odpornościowy, dodaje energii i witalności, pomaga wchłaniać inne dobroczynne substancje. Dlatego my na przykład, ja piję na czczo ten aloes i jeżeli mam na przykład, jesteśmy przeziębieni i bierzemy inne dobroczynne, wspomagamy się też na przykład propolisem czy czosnkiem, popijamy właśnie aloesem. Działa na poziomie komórkowym, a więc tak jak ja wczoraj już mówiłam, też zewnętrznie, jak i wewnętrznie, no <clears throat> warto tym aloesem się jakby wspierać, jeżeli chodzi o podawanie też innych składników. Przeczyszcza nam filtry, wyrównuje ciśnienie we krwi. Także no, mnóstwo, mnóstwo informacji, to jest na osobny jakby temat, jeżeli chodzi o aloes. A jeżeli chodzi o same produkty aloesowe, czysty aloes, to mamy też, jeżeli chodzi o napoje, ten aloes w mniejszym kartoniku też jest podawany i w różnych smakach. Mamy też inne smaki, na przykład moje dzieci lubią właśnie ten z nektarem 90,7% miąższu aloesowego plus żurawina i jabłuszko. To jest taki kwaskowo-słodki, dzieci to lubią, jest jeszcze brzoskwiniowy. Jest też z biosiarką na stawy, także można sobie wybrać dowolnie, co tam nam bardziej pasuje. My z mężem pijemy czysty aloes, a moje dzieci piją żurawinowy. Każdy z nas myje zęby. Nasza genialna pasta bez fluoru, aloesowo-propolisowa. Właściwie to jest taki żel, bardzo wydajny, dosłownie tyle na szczotce tego żelu. Taki groszek mały, mi się tutaj ten groszek rozciągnął. Można sobie położyć na szczotkę, jest niesamowicie wydajna, nie trzeba płukać, Bo nie ma fluoru, jest tak, co mogę powiedzieć o tej paście? No koleżanki, które stosują, mówią, że które mają problemy z odsłoniętymi szyjkami, mówią, że po tej paście szyjki jakby te odsłonięcia ta pasta niweluje. Wszelkie stany zapalne. Dziewczyny też na jakieś afty na przykład stosują. Na opuchnięcia można sobie dziąsło posmarować tą pastą. Ładnie czyści płytkę nazębną. Jest taka lekko, no nie jest szorstka, ale ładnie domywa, tak? I pozostawia przez długi czas miły zapach świeży. Na pewno jeżeli ktoś ma problemy z dziąsłami, to ona właśnie nie drażni dziąseł, tylko działa też przeciwbólowo, no bo aloes sam w sobie działa przeciwbólowo, więc na problemy z dziąsłami też jest to pasta genialna, bardzo wydajna. A jeżeli chodzi o ilość tej pasty, to jest 130 gramów, czyli to jest taka dwa razy, przepraszam, odrzuć, telefon do mnie, czyli to jest taka podwójna jakby pasta, porównując do past takich drogeryjnych. Ilość jest taka podwójna. To pasta aloesowa dla mnie takim podstawowym też produktem, który powinien znaleźć się w każdym domu, to jest nasza galaretka aloesowa, czyli miąższ aloesowy, taki jakby podany na takim nośniku żelowym, żeby nie był lejący, tylko właśnie, żeby taka była substancja jego mniej płynna, tak? Czyli wygodna w podawaniu. No, o galaretce też mnóstwo można by było poopowiadać, bo ile ludzi, tyle zastosowań tej galaretki wewnętrznie i zewnętrznie. Na, jak to mówią, do każdej dziurki, tak? Na ból gardła, dziewczyny sobie na przykład niektóre mrożą tą galaretkę i ssają później takie lodziki na ból gardła, do nosa, na katar, na bóle tutaj zatokowe, posmarować sobie galaretką, jest genialna po prostu, ona się wchłania, bo tak jak mówiłam wcześniej, aloes przenika bardzo głęboko, jeżeli chodzi o naszą skórę. Jest to też baza pod balsamy, kremy, maseczki.
Oprócz tego jeszcze działa kojąco i przeciwbólowo właśnie na jakieś zapalenia dziąseł, na wypryski różne. Jest rewelacyjna, jeżeli chodzi o poparzenia, nie tylko słoneczne, ale też te poparzenia takie, gdzie jakimiś tłustymi olejami się na przykład poparzymy, to bardzo szybko koi, znieczula i goi. Na rany, na przykład po cesarskim cięciu dziewczyna teraz mówiła mi ostatnio właśnie na spotkaniu maseczkowym, że jest nieodzowna. Wszelkich zadrapaniach skóry, na gradówkę, na powiekach na przykład, na hemoroidy, na problemy z cewką moczową i też jeżeli chodzi o kobiece problemy, to bardzo dobrze się sprawdza. Także tu jest miąższ aloesowy podany na takim nośniku żelowym. Musi być po prostu u mnie, musi być w domu, bo jest bardzo często wykorzystywana. Tak? Na spuchnięte jakieś dziąsła, podrażnione czy skaleczone afty, skaleczone nicią dentystyczną, czy jakieś inne właśnie tam problemy, ale też do nosa, do gardła, na łyżeczkę. Genialna. Dezodorant też każdy używa. Ja proponuję dezodorant dla każdego. Dla dziecka, dla mężczyzny, dla kobiety. Bardzo delikatny zapach, nie kolidujący z perfumami. Przede wszystkim czysty, aloesowy dezodorant bez soli aluminium. Co ważne, po używaniu tego dezodorantu, po zrobieniu sobie oczyszczania, Clean 9 na przykład, giną grudki, jakieś zgrubienia w piersiach i inne rzeczy. Po prostu jak się oczyścimy i to wyjdzie i nie będziemy stosować zaklejaczy do pach, tylko właśnie czysty dezodorant, ten nasz, który też koi, no pozbywamy się problemów podskórnych i takich głębszych też. Dezodorant też można zastosować, jeżeli chodzi, mamy w torebce, a na przykład się skaleczymy, to też możemy go posmarować na ranę. Świetnie działa jak odświeżająco na stopy też, czy po goleniu na przykład do posmarowania, gdzie mamy jakieś zmiany skórne. To dezodorant rzeczywiście taki super, hiper. Jeżeli chodzi o nasz First, to ja też sobie nie wyobrażam teraz już, żebym go nie miała w domu. To taka też apteczka, miąższ aloesowy i 11 ziół. No u mnie sprawdza się, cześć Agnieszka, u mnie sprawdza się, jeżeli chodzi, właściwie to przede wszystkim, tak, po umyciu głowy spryskuję sobie na włosy, na skórę głowy, Ale także na ból gardła, psikam sobie do gardła, psikam do inhalatora, jeżeli jesteśmy zaziębieni, bierze nas jakaś infekcja, to dzięki temu też pozbywamy się kataru i właśnie jakichś problemów gardłowych. Czy ja to mam na przykład nawracające takie stany, problemy z krtanią, przepraszam, co wiąże się też z moim oddychaniem na zimnym powietrzu, przy morsowaniu, na przykład przy rozgrzewkach, czy jak biegam na dworzu. Staram się robić to w golfie, ale właśnie no, czasami tak jest, że mam właśnie te kaszle takie krtaniowe, no i wtedy sobie psikam właśnie tym Firstem. W małym aplikatorze mam też do nosa w razie kataru, ale on też jest jak po ukąszeniu komarów na przykład, czy właśnie też koi i goi zmiany skórne. Nie pamiętam na co jeszcze. Może mi ktoś później podpowie tutaj na dole w komentarzach, na co jeszcze go używam. Właściwie to jak mam jakieś wątpliwości, to psikam Firstem. Ja nie mam uczulenia na żadne zioła, więc mogę śmiało tutaj z rodziną stosować ten First. Jest bardzo fajny, ale wiem, że tak jak ja stosuję na skórę głowy, pozbyłam się ogromnego łupieżu na przykład, ale też właśnie moje koleżanki, jak mają dłuższe włosy, to sobie galaretkę wcierają w końcówki, a to na włosy też ten First stosują, żeby były bardziej takie układalne, miękkie i nieprzesuszone. Mamy też mydełko, które nazwa mówi o tym, że to jest mydełko do rąk, ale tak naprawdę to mydło jest do wszystkiego i dla wszystkich. Od pierwszego dnia po narodzinach dla niemowlaczków jest bardzo delikatne, aloesowe. Ono nie wysusza skóry, a więc jest fajne też do mycia twarzy, do demakijażu, do higieny intymnej, do całego ciała, więc no można zastąpić na oparzenia First też. No spoko, dzięki Ci, Agnieszko. Ja stosuję galaretkę, ale wiem, że na przykład latem smarowałam się, żeby mi komary nie żarły. To pamiętam, bo mieliśmy taki, w lesie byliśmy. No i tym mydełkiem możemy zastąpić wiele mydeł z łazienki, zrobić sobie miejsce. Jest niesamowicie wydajne, ale przy dzieciach proponuję taką pompkę, która tworzy piankę, bo rzeczywiście dzieci nie mają umiaru i pomimo, że ono jest bardzo wydajne, to mydełko na przykład na gąbkę, to moje dzieciaki po prostu szaleją i No, po prostu kilka razy wyciskają. Ja nie wiem, te mydła u nas to giną, zjadają je czy co, nie wiem. Więc proponuję, wiem, że dziewczyny to stosują, Justynka Trepa mówiła o tym i widziałam u niej, że kupiła sobie jakiś tam badziewny balsam, wylała go, ale właśnie był ten aplikator taki piankowy i wrzuciła tam, wlała nasze mydełko i teraz po prostu no, mniej się go zużywa, tego mydła, bo jest rzeczywiście mega wydajne i naprawdę niewiele trzeba, żeby namydlić całe ciało nim. Jest świetne i nie wysusza i nie podrażnia, tak? Czyli tak jak mówiłam, dla niemowlaczków również. Jeżeli chodzi o suplementację, bo tak, to takie podstawy, mówię o takich podstawach, nie? Już nie będę mówiła o kremach, bo to jest tak, że chciałam powiedzieć po prostu, od czego bym zaczęła. Ja mam dzieci, więc sproszkowane warzywa to jest coś, co moje dzieci akurat w takiej postaci uwielbiają. Uwielbiają te słodkie kidsy, które mają taką pudrową, to jest taka pudrowa tabletka, ale ona jest o smaku jakimś takim winogronowym, bo to są też owocki, więc jest w miarę taka słodko-kwaśna, ale wszystkie potrzebne warzywa, które... To jest taka dzienna dawka witaminek i minerałów. Więc tutaj tych 120 tabletek jest w takim opakowaniu. Są bardzo dobre, moje dzieci bardzo, bardzo chętnie jedzą te kidsy. A dla dorosłych jest daily, dzienna dawka witaminek, też dobra w jedzeniu, w podawaniu, wygodna. Tutaj też są minerały, ale jeżeli chodzi o minerały, to ja <clears throat> uważam, że bez tych minerałów nie można po prostu funkcjonować dobrze. I to są minerały podane w idealnych dawkach. O czym mówi nasza pani doktor Stręk. Na wszystkie, właściwie wszystko, co się dzieje w nas, jeżeli chodzi o jakieś problemy, to te minerały są potrzebne. Czy tarczyca, no nie, no w ogóle nie będę teraz wymieniać, ale minerały to jest taka podstawa rzeczywiście i wpływają bardzo na nasze samopoczucie i na nasze funkcjonowanie. Więc wiecie, ostatnio słyszałam, że jak drga powieka na przykład, to brakuje magnezu i ludzie sobie kupują sam magnez, ale żeby magnez się wchłonął do krwi, żeby się dobrze wchłonął, to potrzebne jest kalcjum. Jeżeli weźmiemy, kupimy sobie sam magnez i będziemy brać ten magnez, to organizm będzie to kalcjum dla wchłonięcia będzie to pobierał z naszych kości. To jest podstawa, jakby taki początek do osteoporozy. To jest niebezpieczne. Ludzie nie zdają sobie z tego sprawy tak naprawdę. Kupują coś, co w aptece można dostać Zresztą no, ja działałam tak samo. Tutaj jest magnez i jest wszystko w dobrych, podane w dobrych proporcjach, tak? Nie wykluczające się, nie jakby potrzebne do wchłonięcia. Wszystko tutaj jest to, co jest potrzebne, dlatego są dawki i proporcje takie, jak powinny być, a więc możemy być pewni, że po prostu bierzemy coś, co jakby w całości nam się wchłonie, a jeszcze jak popijemy aloesem, a jeszcze jak będziemy to brać jakby po oczyszczeniu, po Clean 9, to wiemy, że po prostu będziemy mega odżywieni. Więc kilka takich tabletek warto sobie codziennie brać. Absorbent C i czosneczek. Ja jeszcze mam propolis, znaczy właśnie teraz już nie mam, bo zjedliśmy go, ale to są rzeczy, które są potrzebne do tego, żeby zwalczać pierwsze objawy infekcji. No, jeżeli chodzi o witaminę C, no to nasz organizm nie wytwarza sam witaminy C, więc ona jest potrzebna, ale też w naszym, ogromna, duża ilość witaminy C jest w naszym aloesowym napoju, czyli tym miąższu, więc ja tej witaminy C codziennie nie biorę, ale ona jest fajna, słuchajcie, bo ona się wchłania bardzo długo, uwalnia się, ponieważ jest na otrębach owsianych. Jest na otrębach owsianych, więc to są otręby, które się nie rozpuszczają, więc one sobie leżą w naszym żołądku i uwalniają tą witaminkę C. Więc fajny patent. O, przyszło moje dziecko, muszę już kończyć, bo będzie zaraz hałas, bo jak jest jedno, to jest cisza, a jak jest dwójka, to już się robi hałas w domu. To są takie podstawowe rzeczy, które ja proponuję, żeby mieć. Jeszcze propolis, który zjadłam i nie mam w tej chwili. Ważny jest też Immublend, którego też akurat w tej chwili nie mam, bo Immublend to jest taka dzienna dawka, taka porcja po to, żebyśmy zachowywali odporność, ale to o tym po prostu w innych odcinkach. Natomiast to, od czego ja bym zaczęła, to Wam wszystko tu pokazałam. Muszę już kończyć, bo widzę, że już się ktoś włamuje do mnie. Dzień dobry. Pasta do zębów, dezodorant, mydło, galaretka, First, ale przede wszystkim aloes. Dziękuję i miłej soboty życzę. Cześć.